Cześć, siemanko mordeczki, z tej strony Szponu. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na naszej ulubionej stronie, czyli C S G O Skins i pamiętajcie, że z kodem Szponu macie plus dziesięć procent do każdej wpłaty i jeśli wpłacicie z moim kodem minimum osiem złotych i czterdzieści groszy, to możecie brać udział w czterech konkursach, ponieważ jeśli wpłacicie osiem czterdzieści, tak, to możecie wziąć udział za, na takiego Glocka Snack Attack oraz takiego A K czterdzieści siedem Safety Net. A jeśli chcecie się połasić na trochę droższe już skiny, no to mamy taką Nawaję Forest D D Pad za pięćset piętnaście złotych przy wpłacie dwudziestu złotych z moim kodem, albo takiego U S P Detritor, na którego musicie wpłacić tylko i wyłącznie dziesięć złotych. Więc zapraszam do konkursów i lecimy do odcinka. Słuchajcie widzowie, dzisiaj sobie potwieramy skrzyneczki za około dwu-, dwadzieścia złotych. Potwieramy je normalnie, później na buście, a na koniec na jesterach. Zacznijmy sobie od Gigabuła Case, że tak powiem najlepsza mm, fast foodowa burgerownia. Więc co, zacznijmy sobie od trzech skrzynek, pięćdziesiąt złotych. Mamy tutaj s-, naprawdę bardzo dobre skiny, bo mamy na przykład Karambita, Slaughter, Handwraps, Slaughters. Jest później A W P Wildfire, później A K czterdzieści siedem Neon Oil, no i Desert Eagle Ocean Drive. Ogólnie skiny naprawdę na dobrym poziomie. Mm, no co, teraz miejmy nadzieję, że coś nam poleci, żeby się zwróciły skrzyneczki. Na razie jest lekka kicha, jak można zobaczyć, ale nie traćmy nadziei, bo wiem, że to odda tutaj. Na przykład jakbyśmy trafili takiego player tu, to już byśmy mieli stówkę około, tak? Więc no o, i trafiamy player dwa, więc w porządku. I trafiamy za dziewięćdziesiąt pięć złotych, tak? Czyli sto osiem złotych zgarniamy dla siebie. No teraz Snack Attack, nie. Trzy razy Dragon Tech, tanie skiny. No niestety szesnaście złotych zgarniamy, nie więcej. I co? Lecimy dalej. O, tutaj Turbo Pig chyba najdroższy. No, więc spoko. Dobra, przechodzimy do Boost Moda. sto złotych za trzy skrzyneczki i zaczynamy Ice Colette za ile? No, spoko. Zwróciło się. Więc chociaż tyle. Bullet Queen i M cztery A cztery. No, lipa. Myślałem, że droższe. Jak może, może jakby były w lepszym flocie, to by się zwróciło. Lecz jest kicha trochę. czterdzieści jeden złotych. O, widzowie. Nieładnie, nieładnie. Ale teraz też nieładnie, bo dycha na minus. Nie cała, bo nie cała, ale dalej na minus. Turbo Pig, spoko. Jest w fajnym flocie. Pewnie kosztuje siedemdziesiąt złotych. <laughs> Niestety. Dobra.
Dobra, przechodzimy. Boost mod. dwa tysiące złotych? U, Jester mod, przepraszam. Dobra, Jester mod widzowie, ale tutaj dwie skrzyneczki. No trzy, no to jest dwa tysiące, no nie ma co przesadzać. Albo dobra, raz się żyje. Raz się żyje. Dobre słowa. Dobra, przechodzimy do Slime Case'a. Zaczynamy trzy skrzyneczki, pięćdziesiąt złotych i czterdzieści groszy. Czyli w sumie chyba taka sama cena co Gigabuła. No ale tutaj już zaczynamy na minusie. Małym, co prawda, ale minus. Okej, dwa razy czwórki, one są tanie dość, nie? No właśnie. Nie dość, tylko bardzo tanie. Ksokso, czy coś? O, fosfor kosztuje dwie dychy, no ale to nie ratuje naszej sytuacji w ogóle. Fajnie jakby coś trochę uratowało, fajnie jakby coś dało. To jest hit. Widzowie, to jest hit. Nam powinno lecieć i lecieć. A nam daje puls P dwa tysiące za jedenaście złotych. No nie no. Trzeba chyba zmienić tryb na boost mod. I otwieramy sto złotych i osiemdziesiąt groszy. No czyli dosłownie tak jak Gigaboa case cenowo. No a to też szesnaście złotych widzowie. No straty są olbrzymie, można powiedzieć. Naprawdę. Okej, no tutaj dużo do życzenia nam zostawiła ta skrzynka. Teraz fosfor jakby był dobrym floacie, może trochę więcej by kosztował, nawet trzy cztery dychy, więc to już by było spoko. No niestety skiny najgorszego sortu nam lecą. Ostatnie trzy skrzynki. No. Lipa nieziemska. Lecimy tu. Jezu, sześć tysięcy. Dobra, otwieramy jedną za dwa tysiące. Lecą nam emeraldy. Emerald Gloves. Web. Cieszę się. Nie powiem, cieszę się. Ale najtańsze nam poleciały. Procent jest tyle samo. I poleciały nam najtańsze. No dobra, nie można mieć wszystkiego, jest chociaż plus. I to nie jest mały plus, więc nie ma co też gadać, że jest lipa. Dobra, Striking Ninja Case. Lecimy. Trzy skrzynki. Cena, wszystko to samo. Okej, tu może być w miarę spoko nawet. No.
Widzowie, parę groszy na minus. Czy tam złotówka? Cortex. O, dwadzieścia sześć złotych. Tak dziadersko, że tak powiem. Trochę. O, tu też dziadersko. Tutaj trzy razy C Z T. Po dwa złote dziewięćdziesiąt osiem groszy. Nieźle. Nieźle dało, nie? Okej, to może kosztować trochę. I kosztuje dwie dychy na plus wreszcie, nareszcie. Dobra, to jest moment, żeby przejść właśnie na Jester, y, Boost Mod i trafiamy M cztery, która może kosztować siedemdziesiąt i, i trafiamy Frontside Mystic za osiemdziesiąt pięć złotych, więc super, bo wychodzimy osiemdziesiąt jeden złotych na plus. Super. Fosfor. No i widzicie, tu fosfor kosztuje trzydzieści cztery złote. A, można, można. Kurde, trzydzieści jeden. Tak lipnie mogę powiedzieć szczerze. O nie. sześćdziesiąt osiem złotych, dobra. Dwie dychy na plus. No ale tutaj Guardian za cztery dychy pewnie. Nawet nie dwadzieścia dwa złote. No właśnie. Widzowie, to jest znowu czas, żeby przejść na Jester Mod. I tutaj dobra, trzy skrzynki, tysiąc osiemdziesiąt, tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem złotych. Byle Ikarus nam wpadł, ale nie wpadł. Kurde. Widzowie, w sumie zatrzymajmy się na tej skrzynce. Otwórzmy kolejne trzy skrzynki. I Ikarus? Mamy Ikarusa, bęk. Ikarus. On kosztuje ile? trzy tysiące, cztery tysiące zgarniamy. Bęk. Pięknie. O! Dobra, na koniec odcinka wchodzimy na batelkę do R M siedem siedem za pięć tysięcy dwieście. Na koniec odcinka. Może akurat trafimy coś ciekawego bardzo. Aktualnie nie ma lipy w sumie. Mamy czterysta złotych. O, kolejne sto czterdzieści. No, teraz lipa trochę. A jakbyśmy trafili takiego print streama. O, o, print stream. Pięknie, tysiąc sześćset złotych. Pięknie. Jeszcze do tego kill confirmed za sześćset parę złotych. Kolejny za czterysta. Rękawiczki za sześćset około. pięćset sześćdziesiąt sześć.
Nie gadaj. Dobra. Bylebyśmy tego nie przepierdzielili, mamy bęk. Widzicie, widzowie, na koniec odcinka siedem tysięcy siedemset trzydzieści osiem złotych wygrywamy. Z-, więc co, widzowie, dziękuję za... Więc co, widzowie, dzięki za oglądanie odcinka i trzymajcie się, cześć.